Cześć, witam Was. Dzisiaj chciałbym skierować się kilka rad do osób początkujących, które zaczynają swoją przygodę na siłowni. Idą pierwszy raz na siłownię. Co taka osoba powinna jakby wiedzieć na temat treningu siłowego, jak powinien ten trening siłowy wyglądać u osób początkujących. Jeżeli na siłowni jest instruktor, który ma możliwość pomocy jakby w ćwiczeniach, pokazać ćwiczenie, rozpisać plan treningowy, to warto oczywiście skorzystać z pomocy takiego instruktora. Jeżeli nie ma takiego instruktora albo wolicie skorzystać z pomocy, powiedzmy, kolegi, który już jakiś czas ćwiczy na siłowni, który pomoże Wam w ustaleniu planu treningowego, pokaże, jak prawidłowo, technicznie wykonywać najważniejsze ćwiczenia, to możecie oczywiście skorzystać również z pomocy kolegi. Jakie są takie moje zalecenia jako trenera w stosunku do osób początkujących, jak powinien wyglądać przez, powiedzmy, pierwsze 2 miesiące trening u osób początkujących? Najlepiej byłoby, aby ten trening wyglądał w ten sposób, że osoba trenuje 3 razy w tygodniu, najlepiej co drugi dzień i na jednej sesji treningowej wykonuje ćwiczenia na wszystkie grupy mięśniowe. Najlepiej, żeby to były ćwiczenia podstawowe, czyli wybieramy sobie, powiedzmy, 10 grup mięśniowych i na każdą z tych grup mięśniowych wykonujemy po jednym ćwiczeniu. Te ćwiczenia wykonujemy w obwodzie, czyli jedną serię jednego ćwiczenia, przechodzimy do następnej serii następnego ćwiczenia i wykonujemy tak jeden obwód, później drugi obwód. Po kilku tygodniach możemy zacząć wykonywać 3 takie obwody, tak żeby ten trening trwał około <clears throat> mniej więcej 60 minut. Taki trening będzie, myślę, skuteczny co najmniej 2 miesiące, jeżeli będzie do tego <clears throat> dobrana odpowiednia dieta zapewniająca odpowiednią kaloryczność, to taka osoba powinna nabierać masy mięśniowej i taki trening będzie dla niej bardzo skuteczny. Proponuję co najmniej 2 miesiące, do 3 nawet. Po tym okresie warto by było ten trening troszeczkę zmienić i wszystkie grupy mięśniowe podzielić na 2 części. Na jednej sesji treningowej trenować połowę ciała, na drugiej sesji treningowej drugą połowę ciała. Można to podzielić w ten sposób, że górne części ciała ćwiczymy jednego dnia, dolne części drugiego, albo przód ciała jednego dnia, tył ciała drugiego dnia i tak na zmianę. I tych treningów w tygodniu też powinno być od 3 do 4 i ćwiczymy oczywiście na zmianę. W ten sposób możemy trenować możecie trenować przez 2 do 3 miesięcy. Jeżeli notujecie postępy, to można ten czas oczywiście wydłużyć, czyli postępy, jeżeli chodzi o budowę masy mięśniowej, bo większości osób początkujących na tym oczywiście zależy.
Chociaż z tego planu treningowego mogą korzystać też osoby takie, które również chcą równocześnie redukować tkankę tłuszczową. <clears throat> Tylko powinno oczywiście odpowiednio zmienić dietę, taka, żeby była dieta z niedoborem kalorycznym, czyli żebyśmy mogli tracić tkankę tłuszczową. No oczywiście warto było również dołączyć w tym momencie trening aerobowy, wykonywany albo po treningu siłowym bezpośrednio, albo o innej porze dnia. Tutaj taką preferowaną porą dnia jest poranny trening aerobowy. To mniej więcej podstawowe takie informacje dla osób początkujących, jak ten trening na siłowni w tych początkowych miesiącach powinien wyglądać. Do zobaczenia. Jakby w ćwiczeniach pokazać ćwiczenie, rozpisać plan treningowy, to warto oczywiście skorzystać z pomocy takiego instruktora. Jeżeli nie ma takiego instruktora albo wolicie skorzystać z pomocy, powiedzmy, kolegi, który już jakiś czas ćwiczy na siłowni, który pomoże Wam w ustaleniu planu treningowego, pokaże, jak prawidłowo, technicznie wykonywać najważniejsze ćwiczenia, to możecie oczywiście skorzystać również z pomocy kolegi. Jakie są takie moje zalecenia jako trenera w stosunku do osób początkujących, jak powinien wyglądać przez, powiedzmy, pierwsze 2 miesiące trening osób początkujących? Najlepiej byłoby, aby ten trening wyglądał w ten sposób, że osoba trenuje 3 razy w tygodniu, najlepiej co drugi dzień i na jednej sesji treningowej wykonuje ćwiczenia na wszystkie grupy mięśniowe. Najlepiej, żeby to były ćwiczenia podstawowe, czyli wybieramy sobie, powiedzmy, 10 grup mięśniowych i na każdą z tych grup mięśniowych wykonujemy po jednym ćwiczeniu. Te ćwiczenia wykonujemy w obwodzie, czyli jedną serię jednego ćwiczenia, przechodzimy do następnej serii następnego ćwiczenia i wykonujemy tak jeden obwód, później drugi obwód. Po kilku tygodniach możemy zacząć wykonywać 3 takie obwody, tak żeby ten trening trwał około <clears throat> mniej więcej 60 minut. Taki trening będzie, myślę, skuteczny co najmniej 2 miesiące, jeżeli będzie do tego <clears throat> dobrane odpowiednie